Dzień dobry Państwu. Dziś czwartek, trzydziestego listopada. A trzydziesty to popularne imieniny Andrzeja, a także Konstantego. Wszystkim solenizantom składamy najlepsze życzenia imieninowe. A w naszym programie druga część debaty o przyszłości. Tym razem o pakcie socjalnym rozmawiać będą Andrzej Tyszkiewicz, dyrektor generalny Fabryki Samochodów Osobowych i przewodniczący związków Kazimierz Kaczyński, Jerzy Woźniak, Jan Wawak i Marek Derzakowski.
Z załogi nikt nie wie, jaki jest ten pakt socjalny podpisany, wynegocjowany przez związki. No nie wiemy, co tam jest zawarte w tym pakcie, nic nie wiemy.
Nie wiem właśnie, w jaki sposób to porozumienie zostało przeprowadzone odnośnie spraw socjalnych, yy, pakietu socjalnego.
Pakt socjalny, no słyszałem, ale też no nigdzie nie publikowane były, no i nic nie wiemy na ten temat niestety.
Do tej pory, proszę panią, nie wiemy nic na temat pakietu socjalnego. Jest, informacje są nieścisłe. To, co dostaliśmy z informacji od naszych związków, to są e, pobieżne.
To, co y, najbardziej interesuje pracowników F S O, to sprawy zatrudnienia, płac, sfery socjalnej, czyli y, to, co zabezpiecza po prostu nasz byt jako pracowników. Te kwestie zostały uregulowane w, w pakcie socjalnym, jaki nasi związkowcy wynegocjowali z, z przedstawicielami koncernu Daewoo. Drodzy panowie, yy, chciałbym, żebyście powiedzieli w, w dwóch słowach, co to jest ten sławny już pakt socjalny yy, i jak wyglądały, może zdradźcie troszeczkę, troszeczkę kulis może nawet, na tyle, na ile wolno to zrobić, jak przebiegały negocjacje. Mówiło się, że są bardzo trudne, że z Koreańczykami nie jest łatwo rozmawiać i negocjować. Jak to było?
Może kilka słów wyjaśnienia, dlaczego negocjacje były trudne. Otóż dlatego, że my uczyliśmy się tego dokumentu w istnieniu przedsiębiorstw państwowych, układy zbiorowe, pakty socjalne nie funkcjonowały. Natomiast po przeciwnej stronie stołu spotkaliśmy klasycznego pracodawcę, pracodawcę kapitałowego, pracodawcę, który ma za sobą wiele układów zbiorowych, paktów socjalnych wy, wynegocjowanych.
Kilkanaście godzin spędziliśmy na tym, żeby przekonać stronę koreańską do tego, że chcemy negocjować na podstawie nowego układu zbiorowego pracy, który byłby podstawą zapisów w pakiecie socjalnym. I tutaj dopiero, dopiero później, po wielu ciężkich dyskusjach, sporach, nawet były momenty, kiedy strona koreańska groziła nam, tu myślę o panu przewodniczącym Parku, zerwaniem rozmów, że no udało nam się w końcu przekonać, że na tym dokumencie będziemy pracować.
W pakcie socjalnym my jak gdyby chcieliśmy umieścić to, czego nie można było napisać w układzie zbiorowym pracy. Między innymi trzeba było tu zapisać udziały dla pracowników w przyszłej spółce joint venture.
To, co było taką największą dla mnie trudnością, to zbyt duże chyba jednak różnice zrozumienia warunków, w jakich my żyjemy w Polsce, do warunków, jak, jakie sobie wyobrażał Koreańczyk. I tutaj z tej całej wielkiej puli godzin, które żeśmy przedyskutowali z Koreańczykiem, to śmiem twierdzić, że około połowa tego czasu to, to była poświęcona temu, żeby on nas zrozumiał. I wiele, i wiele spraw, wiele niepotrzebnych sporów wynikało z tego, że główny negocjator nie rozumiał raz naszego prawa nieraz, a z drugiej strony nie rozumiał nas jako Polaków, bo jednak ta mentalność i ta różnica kulturowa między nami a Koreańczykiem jeszcze na tym etapie była tak duża, że wiele czasu żeśmy moim zdaniem na próżno tracili na te sprawy.
Ale tu chyba pomogła ta metoda właśnie dochodzenia do wspólnego konsensusu, czyli taka, taka tego, te, te, ta metoda, którejśmy się uczyli.
Udało nam się w ciągu kilku dni, takich dni bardzo ciężkich, wynegocjować to, co się nazywa paktem socjalnym. Przedtem oczywiście żeśmy wynegocjowali układ zbiorowy pracy. Jest to moim zdaniem wielki sukces dla związków zawodowych. Zaczęliśmy pracę ósmego sierpnia, jak dobrze pamiętam, a skończyliśmy trzynastego listopada wszystkie negocjacje z Koreańczykiem.
Punktem odniesienia negocjacji z D U był zakładowy układ zbiorowy i na bazie zakładowego układu zbiorowego, który wypracowaliśmy od lutego i podpisaliśmy osiemnastego października, właśnie na tej bazie żeśmy negocjowali pakt z D U. Czy wszystko żeśmy zawarli w pakcie z D U? No nie wszystko, ale wiele rzeczy, które po prostu są, wychodzą ponad pakt ogólno, powiem tak, państwowy. I to jest nasza jakiś zysk, nasze zwycięstwo w pewnym sensie, bo naprawdę ten pakt zakładowy wychodził o wiele dalej jak układ Państwowy, powiem to w ten sposób. I dlatego, dlatego tym odniesieniem jest, tak, oczywiście, dlatego odniesieniem był właśnie układ zakładowy, układ zbiorowy.
Czyli jak kodeks pracy, tak?
I to w tym wypadku należałoby to podkreślić.
Jest to, że tak powiem, bardzo dobry ten układ. Jest on bardzo elastyczny. Praktycznie ze stroną koreańskim, ze stroną koreańską rozmawialiśmy na temat tego układu chyba te dwa posiedzenia. No, także jest on, że tak powiem, zrobiony według mnie i chyba i kolegów jako taki układ, na podstawie, który może, może być pokazywany i możemy się nim szczycić w całej Polsce.
Z chwilą, kiedy zostanie zarejestrowany układ zbiorowy pracy, zostanie on wydrukowany i każdy pracownik będzie miał możliwość zapoznania się z tym dokumentem, żeby, żeby na bieżąco mógł pilnować swoich praw.
Ja bym tu dodał, że na pewno ten układ zbiorowy by nie powstał, <clears throat> gdybyśmy nie mieli tej długoletniej praktyki negocjacyjnej, a wiadomo, że negocjowaliśmy od praktycznie początku dziewięćdziesiątego pierwszego roku i różne negocjacje były płacowe głównie, ale nie tylko. I to wszystko zaowocowało tym, że nauczyliśmy się negocjować, nauczyliśmy się rozmawiać ze sobą i między innymi dlatego można było w krótkim czasie rozmawiać również z Koreańczykami na temat tego paktu socjalnego.
Jeszcze może kilka słów wyjaśnienia, co to jest pakt socjalny. Pakt socjalny, mówiąc w skrócie, jest to konstytucja załogi, konstytucja, która reguluje stosunki pracy pomiędzy pracodawcą i załogą. Określa w nich obowiązki pracodawcy i jednocześnie przywileje pracownika. Stąd ten dokument jest tak ważny dla nas, dla związków zawodowych, aby zabezpieczenie załogi w tej nowej sytuacji, kiedy przybył kapitał, jest bardzo istotne.
Chcę podkreślić, że akurat przy negocjacjach pakietu socjalnego i układu zbiorowego pracy to związki raczej mówiły jednym głosem w interesie całej załogi. Także tutaj też wydaje mi się, była to jakaś inna, bardziej pozytywna zmiana naszego współdziałania w naszej firmie.
Co uważacie, że jest waszym największym sukcesem? Bo trzeba powiedzieć, że przeprowadzić te negocjacje w tak krótkim czasie, przy właśnie waszych tutaj jakimś no, czterozwiązkowej reprezentacji, to jest duży sukces. I stąd też pytanie, co uważacie, że największym sukcesem jest w tym dokumencie, który się nazywa Pakt Socjalny, który został zatwierdzony?
W moim przekonaniu największym sukcesem jest uzyskanie gwarancji zatrudnienia i gwarancji utrzymania poziomu płac, tak krótko mówiąc. I to możemy długo rozwijać, ale to według mnie jest najważniejszym osiągnięciem i dużym według mnie osiągnięciem wszystkich tu działających związków zawodowych.
Jeżeli można, to y, oczywiście to, co powiedział y, Kazimierz, jest y, najważniejsze, ale wydaje mi się, że najważniejszą sprawą, która wchodzi akurat w ten temat, o którym powiem, to jest układ zbiorowy pracy. Proszę Państwa, ten układ jest najlepszy w tej chwili, y, śmiem y, twierdzić, w Polsce. Czy zgoda Koreańczyka na to, że on zgodził się, żeby ten układ działał w jego przyszłej firmie, jest największym sukcesem związków zawodowych, jakie udało nam się od, od wielu lat, bym powiedział, osiągnąć w tej firmie.
Szanowni Państwo, na tym skończymy ten odcinek i właśnie tą dzisiejszą debatę. Ja myślę, że będzie warto jeszcze raz powiedzieć, że naszymi uprawnieniami pracowniczymi i nasze gwarancje są zawarte w tych oto dokumentach. To jest pakiet socjalny, jaki został wynegocjowany przez związki zawodowe i y, naszych partnerów koreańskich. To jest nowy zakładowy układ zbiorowy pracy. To jest wreszcie kodeks pracy. Polski kodeks pracy, nie żaden inny. Niezależnie, czy to jest polski pracodawca, czy y, na przykład pracodawca koreański. Koreańczycy y, będą mieli w naszej przyszłej firmie udział większościowy, a więc oni będą mieli y, główne zdanie decydujące w wielu sprawach. Natomiast polskie ustawodawstwo i to, co związki zawodowe y, zagwarantowały w pakiecie socjalnym, y, to są właśnie nasze gwarancje. Na dziś to wszystko. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Na kolejną debatę zapraszamy w następny czwartek. Będziemy tam mówić o udziałach dla pracowników. Natomiast najbliższy program już we wtorek. To wszystko, co na dziś przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.